Witam na Lootboxie. Dzisiaj w odcinku pogadamy sobie o Cyberpunku. Wiem, jest to dość nietypowy temat w naszych odcinkach, ale jest o czym gadać. Dokładnie mówiąc, CD PROJEKT Red prosi o opinię na temat zadań w ich najnowszej produkcji. Dodatkowo w materiale obczaimy nową fotografię z serialu The Last of Us, no i muszę przyznać, że niby to jest nic, a jednak szykuje się coś epickiego. Dochodzi także temat Death Stranding Director's Cut, które jest bombardowane przez graczy. Teraz uwaga, bo pogadamy o modzie do Wiedźmina, dzięki któremu poczujemy się jak w Dark Soulsach, oraz będzie też o modzie do Skyrima, gdzie możemy wcielić się w Wiedźmina. Poza tym Aloy z Horizon, przychodząca ewolucja wyglądu i taki smaczek dla fanów Marvela, ponieważ szykują oni produkcję jedynie na PlayStation 5. Jeszcze na starcie polecam zostawić łapkę w górę oraz suba z dzwonkiem. W tym momencie macie 10 ostatnich subskrybentów na ekranie, aby do nich dołączyć, to dobrze wiecie, co robić. Ja już nie przedłużam, no to co? Zaczynamy. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę Eneba.com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej siana. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie. Zacznijmy od tego, że główny projektant questów Cyberpunka 2077 Paweł Sasko prosi graczy o opinię na temat zadań z gry z myślą o wykorzystywaniu tych danych do dalszego ulepszania tytułu i być może nadchodzących projektów studia. Najnowsza produkcja CD PROJEKT Red ma mieszaną reputację wśród publiczności, nawet po miesiącach wysiłków studia zmierzających do poprawy jej wydajności technicznej na kilku platformach. Jednak wcześniej polski deweloper sygnalizował, że firma jest oddana pracy nad futurystycznymi przygodami V tak długo, jak będzie trzeba go sprzedawać przez lata. Mając to na uwadze, główny projektant zadań zaczął aktywnie zbierać opinie fanów, aby zrozumieć, co najbardziej przemawia do graczy. Sasko zamieścił swoją ankietę na Twitterze, zachęcając fanów do podzielenia się swoimi przemyśleniami na ten temat. Deweloper poinformował, że obecnie pracuje nad świeżym spojrzeniem na zadania dla swojego zespołu. Aby poprawić sytuację, Paweł Sasko chce się dowiedzieć, co każdy pojedynczy gracz sądzi o zadaniach w grze Cyberpunk i dlaczego tak myśli. Każdy może dołączyć do dyskusji, wystarczy, że podacie jakiś element, który zapadł wam w pamięć i najbardziej się spodobał lub najmniej. Dodatkowo Sasko podziękował wszystkim fanom za pomoc i za granie w grę, ponieważ bez nich byłaby to duża klapa. Wygląda na to, że autorzy zamierzają wykorzystać dane do ulepszenia nadchodzących rozszerzeń Cyberpunka, a nawet wziąć pod uwagę opinie graczy podczas pracy nad kolejną dużą grą RPG. Wątpliwe jest, aby seria zadań, które są już w grze, zostały w jakikolwiek sposób zmienione, lecz dzięki fanom nadchodzące questy mogą ulec zmianie. W końcu rzuciliśmy okiem na Joela i Ellie z serialu telewizyjnego HBO The Last of Us. Cóż, tak naprawdę nie możemy zobaczyć ich twarzy, ponieważ są odwróceni od kamery, ale kostiumy, plecaki i ogólna sceneria obrazu wykonały świetną robotę, przekształcając Pedro Pascala i Bellę Ramsey w nasze ukochane postacie. Pascal i Ramsey wyglądają, jakby zostali wyjęci z gry dzięki dbałości ekipy do spraw kostiumów i makijażu. Oboje noszą ubrania, które wyglądają podobnie do tych, jakie nosili ich bohaterowie w pierwszej grze. Nawet postrzępione plecaki ozdobione szpilkami wyglądają, jakby zostały idealnie odtworzone.
Zdjęcie przedstawia Joela i Ellie patrzących na katastrofę lotniczą w oddali. Chociaż w grze nie ma zestrzelonego samolotu, to nie jest to zaskakujące, ponieważ Neil Druckmann, który wyreżyserował grę i jest producentem wykonawczym serialu, powiedział, że niektóre odcinki znacznie odbiegają od narracji, którą dobrze znamy. Cokolwiek by się nie stało, ta dwójka z pewnością znajdą wśród wraku mnóstwo zapasów. Na sam trailer przyjdzie nam jeszcze chwilę poczekać, ale i tak fotografia wygląda znakomicie. Nie wiem jak wy, ale ja już się nie mogę doczekać. Teraz przejdziemy w klimaty modów i zaczniemy od Skyrima. Tak naprawdę modyfikacje Wiedźmina dla Skyrima nie są niczym nowym. Geralt z Rivii pojawił się w grze dzięki kilku modom, w tym jednej, w której jest nagi. Jednak dodatek Graj jako Wiedźmin nie tylko pozwala wcielić się w Białego Wilka, ale też czyni z Wiedźminów grywalną rasę. Podobnie jak większość gier RPG, Skyrim pozwala wybierać spośród określonej liczby ras, do których może należeć twoja postać. Mod twórcy Rob A. dodał do tej listy wieśmaków. To pozbawieni skrupułów łajdacy bez sumienia i cnoty, prawdziwe stworzenia z piekła, zdolne jedynie do odbierania życia. Takie słowa czytamy w opisie gatunku w menu tworzenia postaci. I w sumie nie odbiega to zbytnio od tego, co ludzie myślą o Wiedźminach w uniwersum Andrzeja Sapkowskiego. Nie trzeba koniecznie grać postacią przypominającą Geralta, nadal możecie dostosować je do swoich preferencji, ale charakterystyczne żółte oczy pozostaną niezmienne. Rasa ma nawet swój własny zestaw unikalnych cech i przywilejów. Dzięki próbie traw Wiedźmini są prawie odporni na wszystkie choroby i mają 50% odporności na mróz, ogień, magię i wstrząsy. Ich moce, Mutagen Endomorphosis, zapewniają również zwiększoną regenerację magii i zdrowia, a także zwiększają prędkość ruchu. Oczywiście znaki są główną częścią arsenału Wiedźmina, a Robej zmienił przeznaczenie istniejących zaklęć, aby stworzyć znaki Art, Igni Blast i Igni Stream, a kolejne są w trakcie prac. Temat Wiedźminów zostaje cały czas, lecz zamiast Skyrima będzie o Dark Soulsach. Do trzeciej odsłony znanej serii o Geralcie został stworzony kozacki mod. Pozwala on na wykańczanie przeciwników w stylu postaci ze słynnych produkcji studia From Software. Dokładnie mówiąc, od teraz Gerwant będzie mógł pokonywać trudnych wrogów i jednym wbiciem miecza w plecy. Modyfikacja oferuje także kontratak, który aktywuje się, kiedy przeciwnik będzie chwiał się na nogach, na przykład po ogłuszeniu. Dodatek jak zwykle pobierzecie na stronie Nexus Mods. Założę się, że większość osób, która ogląda Lootboxa, ma jakikolwiek związek z Marvelem. Czy to widział jakiś film w telewizji, czy to był na jakimś w kinie. Nie da się ukryć, lecz Marvel umie w biznesy. Samo stworzenie MCU, gdzie najwięksi herosi uniwersum mogą się spotkać, jest czymś niesamowitym. Powiedzmy sobie szczerze, Marvel jest obecnie liderem w branży filmowej. Lecz co jeśli staliby się także liderem w branży gier? Na początku weźmy pod uwagę, jakie tytuły wypuścili. W sensie wiadomo, nie oni, ale wydawcy, których zatrudnili. Pierwsze to Marvel's Avengers, które wielu liczyło, że będzie to dobre, a tutaj taki bubel. W sensie może inaczej, gra nie jest moim zdaniem zła, ale jakaś taka kurde nijaka. Do zestawienia trzeba oczywiście zaliczyć Spidermany, których no nie trzeba nikomu komentować. Insomniac Games odwalił kawał dobrej roboty, no i to widać. Pamiętajmy jeszcze, że szykowani są także Strażnicy Galaktyki, którzy jak na razie wyglądają ok, Ale nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca. Dodatkowo, jak wiemy, po PlayStation Showcase to Spider-Man 2 i Wolverine także pojawią się niebawem. Okazuje się, że deweloper może opracowywać jeszcze jedną grę na licencji komiksowych postaci Marvela. Insider Nick Baker ostatnio podczas swojego podcastu poinformował, że Insomniac Games ma opracować jeszcze jeden tajemniczy tytuł, który ekskluzywnie pojawi się tylko na konsolach Sony. Rzekomo ma być to gra wykorzystująca większy szereg bohaterów i w głównej mierze będzie stawiać nacisk na rozgrywkę wieloosobową. Na blogu PlayStation szef społeczności Guerrilla Games podzielił się informacjami dotyczącymi gry Horizon Forbidden West. Pokazują na wpisie niektóre ulepszenia wprowadzone w modelu postaci Aloy. Post daje dogłębny wgląd w szczegóły modelu dziewczyny aż do drobiazgów, takich jak brzoskwiniowy meszek na twarzy postaci. Widać także więcej stawów szkieletowych, aby zapewnić bardziej realistyczne działanie. Zgodnie z artykułem chodzi o to, aby postać i gra były bardziej autentyczne i realistyczne, a zespół dąży do wysokiej jakości i wizualnych punktów odniesienia. Wyróżnione tutaj drobne szczegóły są jednymi z najbardziej imponujących, jakie pojawiły się do tej pory w modelu postaci. Deweloper stwierdził również na swoim blogu, że pomimo wykorzystania przez Horizon Forbidden West mocy PS5, wersja gry na PS4 nie zostanie skompromitowana. W rzeczywistości twórcy przetestowali grę jednocześnie na PS4 i PS5, aby upewnić się, że gra nie napotka problemów między wersją obecnej i ostatniej generacji. Ostatni news, a jest nim Death Stranding Director's Cut. W ostatni piątek na rynku zadebiutował właśnie owy tytuł i gracze tak średnio zareagowali na całokształt. Jak widać na stronie Metacritic, nie wygląda to wcale tak dobrze. Recenzji na obecny moment jest 311, a samych negatywnych jest 125. Wiele osób zarzuca twórcom brak nowej zawartości. Pokażę wam może kilka komentarzy. Nowa wersja to nadal nudny symulator chodzenia z prawie zerową ciekawą rozgrywką. Unikaj. Wolę oryginalną grę. Nowe wyposażenie naprawdę zrujnowało grę. Nie ma już żadnego wyzwania. Możesz po prostu użyć jetpacka i zjechać z klifu. Wytyfy. Takich wiadomości jest znacznie więcej. Miejmy nadzieję, że zespół Hideo Kojimy posłucha się fanów i jednak coś pozmieniają w najnowszych aktualizacjach. Ja w tym czasie dziękuję za oglądanie materiału, zwijam się, serwus.